No i teraz klasyczne pytanie, ile kosztuje ziemia we Włoszech? I tutaj odpowiedź nie jest tak prosta jak w wypadku innych krajów, które odwiedzaliśmy, bo trzeba sobie zdać sprawę, że Włochy to niezwykle zróżnicowany kraj pod kątem chociażby samego klimatu. Włochy mają z północy, od północy na południe, to jest tysiąc dwieście kilometrów. To można by przyrównać do odległości w linii prostej, nie wiem, od Gdańska do prawie że Bukaresztu. Czyli mamy różnicę klimatyczną przepotężną, przepotężną różnicę w ogóle w potencjale rolniczym różnych regionów. I tak my znajdujemy się w tym momencie w regionie nastawionym na po pierwsze produkcję warzyw, a po drugie tu wszędzie są dookoła krowy. I tu jest drogo, naprawdę drogo. Ziemia tutaj w zależności od tego, czy ma możliwość nawadniania, czy nie, kosztuje od powiedzmy czterdziestu tysięcy euro, gdzieś tam nawet w skrajności do blisko stu tysięcy euro. Im bardziej na południe będziemy się kierowali, tym gleby dużo mniej przydatne rolniczo. Tam występują bardziej sady, jest już dużo, dużo ten klimat cieplejszy, rolnictwo jest dużo, dużo słabsze, no i są też dużo tańsze grunty, co nie znaczy, że tanie. Bo w takich najtańszych regionach o niskim znaczeniu rolniczym przyjdzie i tak zapłacić w granicach piętnastu do dwudziestu tysięcy euro, więc jest to drogo, nawet porównując z tym, co mamy w Polsce. A przypomnę, że mówię o, że te piętnaście do dwudziestu tysięcy euro to trzeba zapłacić przy glebach o najmniejszej użyteczności rolniczej, a w regionie, gdzie ta produkcja jest naprawdę intensywna, jak tutaj, trzeba zapłacić w granicach, mówię, tych od czterdziestu do nawet i w skrajnościach pod sto tysięcy euro.